Eneba jest to rynek, na którym możecie kupić klucze do gier po naprawdę niskich cenach. W weekendy odbywają się tam promocje na topowe gierki, a z kodem matheo dostaniecie 3% rabatu na wybrany przez Was produkt. Zapraszam Was do rejestracji i do odebrania bonusu. Wszystkie linki znajdziecie w opisie.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy wszystkich ponownie, tym razem spotkanie Polaków Virtus.pro, naszych rodaków. Komentuję to spotkanie dla Was Szymon Majki-Sychta oraz...
Maciej Drożdży-Buchert, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie.
No i możemy przejść do rundy pistoletowej, gdzie nasi zawodnicy zdobywają przewagę jednego zawodnika. To Virtus.pro w tym momencie podkłada pakę, chociaż jeszcze nie, jest to tylko fake. Poleciały jeszcze po jednym fragu od jednych i drugich, ale to Michu z dwoma trafieniami. Pozostaje sam Iwan, który jest ustawiony od respa antyterrorystów, gdzie jeszcze obity bardzo mocno przez Snaxa, no i to nasi zawodnicy Virtus.pro zdobywają pierwszą rundę tego spotkania.
No a Polacy będą starać się zabierać to, co mają antyterroryści, czyli jedynie ulepszone pistolety oraz Maka 10. Na pewno zdobycie tych kilku dolarów na każdym z zabójstw powiększy bank Polaków. No a antyterroryści skutecznie uciekają sprzed celowników Snachiego, chociaż ten zdobywa jedno, drugie zabójstwo. Jeszcze tutaj w Anderze jest dwóch przeciwników, jest trzeci frag od Snachiego. Ostatecznie ginie Snatchie, ale Def właśnie zostanie z Makiem 10. Że może on być przejmowany przez kilku z przeciwników, także czeka na skróty, a do pomocy jest od Andera Snax i teraz Snax wychyla, no niestety musi cofnąć, bo został rzucony Mołotow, a w międzyczasie po jednym zabójstwie dla obu zespołów. Teraz Snatchie wychyla przez tego smoka i zdobywa kolejnego fraga, także jest przewaga 4 na 3. Przyspieszają Polacy, tutaj Snax nie boi się wychylić przez tego smoka, jest! Kolejne zabójstwo na konto polskiego zespołu. Polacy atakują bombsite'a, a w międzyczasie nieskutecznie Iwan wychyla przez okna i Snatchie to wykorzystuje, także zostaje nam jedynie Kenzor i zobaczmy, Tao przez tego smoka wychyla, totalnie oślepiony Kenzor i Tao kończy nam tę rundę, mamy 6-0. Pilnują się, by nie wychodzić za daleko pod przeciwnika. No ale zobaczmy, Snatchie już ze snajperką wyszedł z rampy, wcelowuje się w bombsite, tutaj jest ukryty Flourish, no i teraz Tao zdobywa jedno, drugie zabójstwo zdobywa Snatchie, jest przyspieszenie ze strony Polaków, jeszcze Snax w międzyczasie, no i Biały do pomocy, także zostaje sam Jekindar. Z sytuacji 5 na 4 zrobiło się 4 na 1, także zostaje nam jedynie Jekindar, który tutaj likwiduje Snaxa, który był mocno poobijany, ale ostatecznie Jekindar ginie z rąk Snachiego.
Pieniądze nadal są, w związku z czym przegranie tej rundy nie będzie tak bolesne jak w przypadku drużyny Prosto. A zobaczmy, gdzie jest Tao. Ten już na schodach tutaj sprawdza wszystkie pozycje i poszły flesze na przeciwników. Zobaczmy, totalnie oślepiony jest Flourish, no i Flourish ginie, a przyspieszają Polacy teraz pod bombsite B. Tutaj niezauważony jest jeden z antyterrorystów, chociaż ginie. Zostaje sytuacja 2 na 2. Mocno pobijany Tapszan, który będzie gdzieś zachodził od shorta, także bomba nie jest zaplantowana zbyt dobrze na jego pozycję, no ale w międzyczasie jeszcze Michu fraguje, także sytuacja dosyć trudna, bo sytuacja 4 na 2 przeradza się w 2 na 1. No i Iwan próbuje tutaj odbić, podchodzi na cicho ze snajperką, chociaż teraz przyspiesza, a Michu wcelowany likwiduje ostatniego z antyterrorystów.
Mapa Demirage ma przyszykowaną, wie jak się powinno bronić na tej mapie, patrząc na to, że Snatchie wraz z Michem i Białym grali w starej formacji Virtus.pro, a teraz mamy rozpoczęcie rundy numer 16, zawodnicy prosto atakują konektor, gdzie radzi sobie idealnie Biały, który dołożył już dwa fragi na swoje konto. Iwan z szybką odpowiedzią, ale Virtus.pro ma przewagę, sytuacja 4 na 3, zawodnicy prosto mają przejęty bombsite, ale paka jeszcze jest niepodniesiona. Nasi zawodnicy posiadają tą pakę, no ale Snatchie był w stanie również dołożyć fraga od siebie, Dev odpowiada. No i Virtus.pro coraz to pewniej w tej rundzie podchodzi już pod konektor, zajmuje sobie agresywną pozycję na schodach, wiedząc, że zawodnicy prosto są w okolicach sandwicha. Jeden z zawodników, a właściwie ostatni z zawodników prosto jest ustawiony właśnie na tej pozycji, zeskoczył on ze schodów, teraz próbuje zaskoczyć zawodników Virtus.pro od sandwicha, ale myślę, że tego się spodziewają i zawodnik z konektora idealnie pokrywa pozycję koledzy. I teraz będzie dwójkowe wychylenie, no ale całe szczęście Michu nie popełnia błędu i zawodnicy Virtus.pro wygrywają rundę pistoletową 13-3. W kuchni oraz Tao, który kontroluje apartamenty na bombsite B. Jednak to był tylko fake i zawodnicy prosto na ostatnie sekundy wchodzą na dwójkę zawodników Virtus.pro. No i tu jest ustawiony Biały, który dokłada dwa trafienia i myślę, że nie będą się spodziewać Snatchiego, który jest zaskoczeniem i zawodnicy Virtus.pro idealnie w rundzie Force byli w stanie powstrzymać atak rywala. Snatchie wraz z Białym zdobywają 4 trafienia podczas ataku.
Czeka, aż to właśnie ktoś pod jego celownik wychyli. Na Polacy we piątkę będą odbijać ten bombsite. Na pewno będzie to dużo łatwiejsza sprawa niż obrona tego bombsite'u, tym bardziej, że Tao zdobywa fraga, także zostaje jedynie Iwan, który ginie właśnie w tym momencie, także Kenzor z Diglem i Mołotowem będzie starał się tutaj coś zrobić. Bomba jest defowana przez Snachiego i Kenzor, ale niestety już nic nie zrobi w tej rundzie. No a terroryści już przyspieszają pod bombsite B. Tutaj Iwan dobrym dosyć bunny hopem przyspieszył swoje podejście. Ten jednak wyczekuje jakiegoś Z jakiegoś skrócenia pozycji, no ale wyskakuje teraz przez okno jeden, drugi terrorysta i Michu fraguje jak na deathmatchu. Przewaga 2 na 3, przepraszam, 3 na 5. No a terroryści totalnie w potrzasku, nie wiedzą, co zrobić, decydują się na wycofanie. No i my oglądamy lekkie uspokojenie gry ze strony Prosto. Ci no na pewno nie są w zbyt dobrych humorach, zwłaszcza kiedy tak szybko Polacy zdobywają przewagę dwóch zawodników. 55 sekund do końca czasu, a my właśnie zauważyliśmy problem w połączeniu. I nie jest to problem nasz jako KXM Studio, bo my dostajemy jedynie clean feeda. To jest właśnie problem organizatorów. Także my musimy chwilkę poczekać na wznowienie spotkania, albo też cieszyć się ze zwycięstwa, bo z tego, co możemy wywnioskować, to Virtus.pro wygrało.